Jest połowa lutego. Za oknem jesienna szaruga, a my wybraliśmy się do Szczecina. Dziś jesteśmy na Wałach Chrobrego i o nich słów kilka. Wały Chrobrego pierwotnie z niemieckiego Hakenterrasse w znaczeniu dosłownym taras Hakena, taras widokowy o długości około pięciuset metrów w Szczecinie na skarpie wzdłuż Odry. Słynne założenie urbanistyczno-architektoniczne współtworzące wraz z Muzeum Narodowym w Szczecinie, Zamkiem Książąt Pomorskich i katedrą pod wezwaniem Świętego Jakuba nadodrzańską sylwetę miasta, widoczną z głównych tras dojazdowych od wschodu biegnących przez mosty i wiadukty. Zaprojektowane i wzniesione według koncepcji Wilhelma Mayera Schwartau w latach tysiąc dziewięćset dwa do tysiąc dziewięćset dwadzieścia jeden z inicjatywy nadburmistrza Hermana Hakena, na cześć którego został taras pierwotnie nazwany. Szczecin wrócił do macierzy i jeszcze w latach sześćdziesiątych dzieci w szkołach uczyły się, że wały Chrobrego zostały usypane przez wojów Chrobrego i stąd wzięła się nazwa. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku wojska radzieckie zajmują Szczecin. Decyzją konferencji w Poczdamie miasto zostaje przyznane Polsce jako rekompensata za utratę na rzecz Związku Radzieckiego ziem dawnej Polski Wschodniej. Oficjalne przyjęcie przez polską administrację następuje piątego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Szczecin należał do Hanzy. W latach tysiąc czterysta siedemdziesiąt osiem do tysiąc pięćset trzydzieści dwa stał się głównym miastem zjednoczonego pod władzą Bogusława Dziesiątego Księstwa Pomorskiego. A nazwa Szczecin pochodzi od trzech szczytów, na których jest usytuowany Szczecin. Szczyt z dodatkiem in i mamy Szczecin.